Cztery argumenty, dlaczego te wakacje kredytowe są takie złe. Z drugiej strony jeden argument, dlaczego ja zamierzam z nich skorzystać. Zapraszam do oglądania. Cześć, witam Cię w pewnym miejscu, nazywam się Adrian Sawicki. Na co dzień pomagam moim klientom uzyskać najlepszy kredyt hipoteczny i pomagam inwestować w bezpieczny sposób w nieruchomości krok po kroku. trzydzieści stopni na zewnątrz, mewy w tle, jesteśmy nad morzem. Myślę, że to dobry moment, żeby pogadać o wakacjach kredytowych. Trzy pierwsze argumenty.
Koszt, który jest spodziewany tego programu przy obecnym pełnym dostępie do niego, brak kryteriów, nie wiem, dochodowych, bytowych i tak dalej, to jest ponad dwadzieścia miliardów złotych. dwadzieścia miliardów złotych na dzień dzisiejszy przy prognozowanym wyniku banków spowoduje, że część z nich będzie miała ujemny wynik finansowy na koniec roku.
Argument pierwszy. Banki na tym stracą. No jasne. Umowa kredytowa wiąże dwie strony. Kredytodawca, kredytobiorca. Banki stracą, kredytodawcy stracą. Kto zyska? Kredytobiorcy. Pośrednio oczywiście. Wszyscy Polacy za to zapłacą. Pośrednio oczywiście. Wszyscy klienci banków zapłacą za te wakacje kredytowe w innych kosztach. To się znajdzie, bez dwóch zdań. Te wakacje są bardzo złe dla banków. Tak, dla banków one są złe. Ale czy to oznacza, że ja czy ty, my mamy z nich nie skorzystać dlatego, że one są złe dla banków? Gorsze jest to, że przeciętny Kowalski pójdzie do banku pytać się o wakacje kredytowe. Kiedy słyszycie w mediach argumenty, dlaczego te wakacje kredytowe są złe, trzeba zadać sobie pytanie, kto mówi te argumenty, z czyjej perspektywy one są złe. Argument drugi.
Jest to zadziałanie proinflacyjne, które daje ogromną ilość pieniądza dodatkowo na rynek.
No tak, dwadzieścia parę miliardów złotych zostanie w kieszeniach polskich obywateli. Jest to działanie proinflacyjne, bo te pieniądze zostaną u Kowalskiego, a nie zainkasowane przez banki. Ale to można powiedzieć o każdym programie socjalnym. pięćset plus też jest programem proinflacyjnym. Z punktu widzenia Kowalskiego, znacie kogoś, kto stwierdził, kurczę, nie wezmę tego pięćset plus jednak, bo to jest program proinflacyjny. Nie, nie biorę. No nie. To jest drugi argument po tym, że jest to kosztowne dla banków, który jest natury makroekonomicznej.
Spróbujmy zawęzić to instrumentarium, dlatego że w tym wykonaniu, jakim jest, to jest po prostu rozwiązanie niesprawiedliwe.
Tak, zgadzam się, one są niesprawiedliwe. W Polsce mamy ponad jedenaście milionów ludzi, którzy mają pożyczkę bądź kredyt, ale tylko dwa miliony osób znalazło się w tej grupie, która może skorzystać z wakacji kredytowych. dziewięć milionów może powiedzieć, hej, a co ze mną?
Czy ktoś może powiedzieć, że to jest niesprawiedliwe? Jak najbardziej. dziewięć milionów ludzi ma powód do tego, żeby powiedzieć, że te wakacje są niesprawiedliwe. Ale pytanie znowu. Czy to jest argument, dla którego ty masz powiedzieć, jednak nie skorzystam z tych wakacji kredytowych, bo one są niesprawiedliwe? I wreszcie ostatni, czwarty argument, ale moim zdaniem tak naprawdę jedyny. Co z wpisem do Biura Informacji Kredytowej?
Że my chcemy, żeby nie wpędzać klientów w sytuację, w której zmieni się automatycznie ich scoring. No bo jeżeli klient przyjdzie i złoży oświadczenie, że on ma kłopoty i prosi o, o y, wakacje, no to jego status, jak sygnalizuje, że są kłopoty, że korzysta y, po prostu z wakacji, no to będzie jego status inny i to, to generuje cały szereg, czy może generować cały szereg innych problemów.
Banki bardzo mocno chciały, aby ten program był ograniczony. Dlaczego? Po pierwsze oczywiście miałyby mniejsze straty, ale po drugie, w momencie, kiedy program wakacje kredytowe byłyby tylko dla, byłby tylko dla osób, które oświadczą, że są w trudnej sytuacji kredytowej, wtedy do biku idzie informacja, ale tylko odnotowana jest przy nazwiskach tych osób, które oświadczyły, że mają trudną sytuację finansową. I wtedy rzeczywiście ten wpływ biku będzie znaczący. Taka sytuacja miała miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym przy poprzednich wakacjach kredytowych. Tam trzeba było oświadczyć, że się znajdujemy w trudnej sytuacji materialnej w związku z kowidem. Straciliśmy pracę, źródło dochodu, sytuacja materialna się pogorszyła i tak dalej. Banki rozpatrywały taki wniosek, udzielały tych wakacji albo nie udzielały. Tutaj mamy te wakacje z mocy ustawy. Tutaj nie ma żadnego, żadnej uznaniowości, żeby było jasne. I przy poprzednich wakacjach rzeczywiście te wakacje kredytowe oznaczały, że klient przychodzi, sam oświadcza, mówi, jest mi źle. Idzie do innego banku, później mówi, że chce kredyt. Informacja jest o wakacjach kredytowych. Sami się prosiliśmy o pogorszenie naszej sytuacji na starcie jako wnioskodawcy. W banku P K O S A było wprost pytanie, czy korzystałeś z wakacji kredytowej. Trzeba było zaznaczyć tak lub nie. Tak, korzystałem. Już lipa. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego składałem wniosek o kredyt hipoteczny do banku. Dostałem decyzję negatywną z uwagi na to, że były wakacje kredytowe. Wcale to nie oznaczało, że kredytu finalnie nie dostałem, dlatego że poszedłem do innego banku, w którym wniosek został złożony. Bank, mimo tego, że widział, że były wakacje kredytowe dwa dwadzieścia, pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego udzielił pozytywnej decyzji, umowa została podpisana, kredyt został wypłacony. To, że korzystało się z poprzednich wakacji kredytowych, wcale nie oznaczało, że definitywnie nie można dostać kredytu.
Ale prawdą jest, że dostanie, otrzymanie takiej decyzji pozytywnej było utrudnione. Na tym ja skorzystałem, ponieważ ja, współpracując z wieloma bankami, wiem, gdzie co przechodzi. Te wakacje kredytowe są dla wszystkich. Wszyscy, którzy skorzystają, będą mieli w biku odnotowane, że skorzystali z tych wakacji kredytowych. Czy banki wyłączą dwa miliony kredytobiorców z późniejszej sprzedaży kredytów? Napisałem do biku zapytanie w sprawie tych wakacji kredytowych i dostałem taką odpowiedź. Dzień dobry, dziękujemy za kontakt. Adnotacja o skorzystaniu z wakacji kredytowych będzie odnotowywana w bazie Biura Informacji Kredytowej. Tak więc każda osoba, która będzie chciała zweryfikować adnotację o skorzystaniu z zawieszenia spłaty, będzie w raporcie B I K oznaczenie potwierdzające fakt skorzystania z wakacji kredytowych. O podejście do obliczania zdolności kredytowej i ewentualne utrudnienia w zaciąganiu innych kredytów należy pytać bank, w którym klient składa zapytanie. To bank właśnie podejmuje decyzję o udzielaniu czy podwyższaniu kwoty istniejącego kredytu na podstawie przyjętych w danym banku kryteriów oceny zdolności kredytowej, gdzie sam fakt skorzystania z wakacji może być również brany pod uwagę. I teraz tak. W biku będzie odnotowane, że wakacje kredytowe zostały wzięte. Czy to spowoduje, że nie będziemy mogli wziąć innego kredytu? W biku mamy informację na temat naszych zobowiązań. Informacja o tym, że ktoś wziął wakacje kredytowe, również znajdzie się w biku. Ona nie będzie miała wpływu na scoring, czyli na ocenę punktową. Bank, który będzie pytał o Twoją historię w biku, będzie wiedział, że brałeś czy brałaś wakacje kredytowe. Czy to oznacza, że kolejnego kredytu nie będzie można wziąć? Absolutnie nie. Jest wiele czynników, które wpływają na to, czy dostaniemy kredyt, czy nie. Nie wyciągajmy teraz wpisu o wakacjach kredytowych do biku jako czynnik kluczowy i decydujący. Absolutnie nie. Mamy analizę ilościową, analizę jakościową, wszystko razem do kupy składa się i czy kredyt będzie udzielony, czy nie będzie udzielony. To jest też kwestia indywidualnych banków. Dla mnie wpis do Biura Informacji Kredytowej o wakacjach kredytowych absolutnie nie jest argumentem, który miałby przemówić za tym, żebym miał nie skorzystać z wakacji kredytowych. To były cztery argumenty, które przeplatają się w debacie publicznej, w mediach o tym, dlaczego te wakacje kredytowe są niekorzystne.
Jeżeli znasz jakieś inne argumenty, dlaczego nie skorzystać z wakacji kredytowych, napisz proszę w komentarzu, jestem bardzo ciekaw Twojego zdania. Być może ja zmienię swoje. Jednak póki co mam jeden argument. Jeden, jedyny, który mnie przekonuje do tego, żeby z wakacji kredytowych skorzystać. Jaki to argument? Te wakacje kredytowe są bezpłatne dla mnie, są kosztem dla banku, bank straci, a ja zarobię. Ile zarobię na wakacjach kredytowych? sto pięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset trzydzieści sześć złotych i dwadzieścia trzy grosze. sto pięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset trzydzieści sześć złotych i dwadzieścia trzy grosze. Tyle zarobię na wakacjach kredytowych. Chcesz wiedzieć, ile ty zarobisz na wakacjach kredytowych? Pokażę Ci w ostatnim odcinku tej serii, krok po kroku, w jaki sposób policzyć Twoje zyski z wakacji kredytowych.
Z badań, które były w ostatnim czasie czynione, wynika, że wszyscy, do których zostanie skierowana taka propozycja, skorzystają z tej propozycji. Nawet wtedy, kiedy nie ma po ich stronie takiego ekonomicznego przymusu.
Zapraszam do subskrypcji tego kanału. Jeżeli ten odcinek uważasz za wartościowy, daj lajka, napisz komentarz, podziel się ze znajomymi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!